Anatomia. Wakacje. Fizjologia, biochemia. Znowu wakacje. Interna, pediatria. O, jeszcze trochę medycyny ratunkowej. Mało kto ma odwagę powiedzieć w tym zawodzie. Tyle. Tyle jest niezbędne minimum. Najważniejsze rzeczy, żeby nie zabić pacjenta. I oczywiście po wakacjach. No, co tam się dzieje? O, nie, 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 nie. Dolewamy. O tak. Sprawdzić po każdym roku, czy student umie, pamięta te najważniejsze, podstawowe minimum. Zamiast tego musicie się więcej uczyć! Za mało się uczycie!